Witam wszystkich. Chciałbym pokazać, jak się instaluje pakiety w języku R. No i załóżmy, że mamy RStudio, mamy wszystkie R-Toole, mamy R zainstalowane, no i czasem nie mamy y, jakichś pakietów. Y, to pierwszy sposób to jest po prostu wpisanie library no i nazwa biblioteki. No i chcemy użyć biblioteki, nawet jak nie mamy zainstalowanej, to można liczyć na łut szczęścia, że yy, RStudio nam przypomni o tym, że yy, tej biblioteki nie mamy i możemy kliknąć tu install i wszystko się zainstaluje. Po chwili będzie zainstalowane. Ale czasem może coś nie zadziałać z jakiegoś powodu. I należy tak wpisać. I wtedy wywołać tą instrukcję i uruchomi się, zainstaluje. Ale w nowszych wersjach RStudio takie coś nie powinno być problemem. No i zobaczmy. Naciskamy install. I mamy ten nasz pakiet. Nie jest to pakiet zbyt poważny, ale świetny do demonstracji, jak się instaluje pakiety. I możemy tego pakietu używać. I jak go używać? Można wskazać yy, yy, nazwę funkcji po dwukropku i wybrać. No i jakąś tam funkcję wywołać. No i mamy coś takiego. Tak więc nasz pakiet działa. No i tyle.